Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy się zaznajamiali z takim narządem, który w organizmie funkcjonuje, jest bardzo ważny, a jego nazwa to nadnercza. Jak sama nazwa wskazuje, to narządy, które znajdują się nad nerkami. Najważniejszą rolą nadnerczy jest produkcja hormonów, które umożliwiają organizmowi prawidłowe funkcjonowanie. Jak zbudowane są nadnercza i jakie choroby spowodowane dysfunkcją nadnerczy? Nadnercza są gruczołami parzystymi wydzielania wewnętrznego i charakteryzuje je bardzo, bardzo niewielki rozmiar. Ulokowane są na górnym biegunie nerek. Tylnia powierzchnia nadnerczy przylega do odcinka lędźwiowego przepony. Prawe nadnercze ponadto przylega do żyły głównej dolnej, otrzewnej i wątroby. Z kolei lewe nadnercze sąsiaduje z torbą sieciową otrzewnej, żołądkiem, trzustką oraz tętnicą śledzionową. Jak wcześniej powiedziałem, nadnercza są niewielkimi gruczołami. Waga jednego nadnercza waha się między 10 a 18 gramami. Nadnercza są zbudowane z części korowej i rdzeniowej, które różnią się od siebie zarówno pod względem budowy, jak podstawowych czynności. Ponadto lewe i prawe nadnercze również różnią się między sobą. Prawe nadnercze kształtem przypomina piramidę, natomiast lewe półksiężyc. Kora nadnerczy stanowi główną masę gruczołu. Szacuje się, że kora to około 80 do 90% całego nadnercza. Kora nadnerczy składa się z trzech warstw: kłębkowatej, pasmowatej, siatkowanej. Rdzeń nadnercza natomiast zbudowany jest z brył i beleczek nabłonkowych, które łącznie stanowią sieć. Rola nadnerczy. Głównym zadaniem nadnerczy jest wytwarzanie hormonów, które kierują wieloma procesami w organizmie. Część korowa nadnerczy wytwarza inne hormony niż część rdzeniowa. Hormony wydzielane przez część korową nadnerczy to mineralokortykoidy. Hormony, które są syntezowane w głębokiej, kłębkowatej części kory nadnerczy.
Dalej glikokortykosteroidy. Rolą kortyzolu jest uwalnianie aminokwasów, przyspieszanie glikoneogenezy czy zatrzymanie soli w organizmie. Kortyzol bierze także udział w procesie rozkładu kwasów tłuszczowych i zmniejsza zużycie glukozy przez mięśnie szkieletowe w trakcie intensywnego wysiłku. Kortyzol wykazuje właściwości przeciwzapalne, dlatego też jest częstym składnikiem silnych leków, które mają przeciwdziałać stanom zapalnym. Cechą charakterystyczną dla kortyzolu jest tak zwany dobowy rytm wydzielania, dlatego też jego najwyższe stężenie obserwuje się w godzinach porannych, natomiast najniższe około północy. Hormony płciowe w niewielkich ilościach w warstwach pasmowatej i siatkowatej wytwarzane są androgeny. To hormony, które przyspieszają wzrost organizmu i kształtowanie się drugorzędowych męskich cech płciowych. Hormony wydzielane przez część rdzeniową nadnerczy to katecholaminy. Hormony te to związki, które krążą we krwi i związane z białkami osocza. Największe stężenie osiągają adrenalina, noradrenalina i dopamina. Adrenalina nazywana jest również hormonem strachu, walki i ucieczki. Zadaniem jej jest wpływ na reakcję organizmu w sytuacji stresu lub występującego zagrożenia. Podaje się adrenalinę również w przypadkach wstrząsu anafilaktycznego lub reanimacji. Dopamina w rdzeniu nadnerczy jest produkowana w niewielkich ilościach, jest syntezowana w neuronach, reguluje stężenie innych hormonów. Działanie dopaminy wpływa na podnoszenie ciśnienia tętniczego oraz siłę skurczu mięśniowego. Tę właściwość dopaminy wykorzystuje się w leczeniu wstrząsów pourazowych, septycznych czy kardiogennych. Nadnercza w diagnostyce, czyli prawidłowa ich praca jest niezwykle ważna dla człowieka, powodem do rozpoczęcia diagnostyki w kierunku chorób nadnerczy. Jakie są objawy?
W przypadku, gdy nadnercza pracują nieprawidłowo, następuje zmiana stężenia hormonów we krwi, może to być wzrost lub spadek. W takiej sytuacji zazwyczaj występują takie objawy jak osłabienie mięśni, zasłabnięcia, utrata lub wzrost kilogramów, zaburzenia nastroju, problemy z ciśnieniem, drętwienie kończyn, bóle i zawroty głowy, obniżenie odporności, bóle kości oraz wzmożone pragnienie lub nieustanne uczucie głodu. W przypadku chorób nadnerczy diagnostyka obejmuje zazwyczaj badania hormonalne, obrazowe lub biopsje. W badaniach hormonalnych oznacza się poziom kortyzolu, badania obrazowe to badania najczęściej USG jamy brzusznej lub tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny. Przy biopsji biopsja polega na pobraniu małej próbki tkanki, zazwyczaj tylko z jednego nadnercza. Charakterystyczne choroby nadnerczy to choroby związane z nieprawidłowościami w wydzielaniu hormonów, choroby związane z nadmiarem androgenów, guzy nadnerczy, rak nadnerczy, guz chromochłonny. Charakterystyka tych poszczególnych chorób jest dość specyficzna. Guzy chromochłonne objawiają się wysokim ciśnieniem tętniczym, drżeniem kończyn, kołataniem serca, bladością skóry, wzmożoną potliwością, bólami głowy, które są powiązane z wysokim ciśnieniem. Wśród takich chorób nadnerczy wyróżniamy jeszcze choroby jako zespół Cushinga, dalej to może być jeszcze choroba Addisona. Natomiast generalnie reasumując sprawę tych chorób, trzeba się bardzo mocno wgłębiać w genezę powstania, sposób uzyskania informacji o istnieniu tej choroby, jak również o sposobach leczenia. Osoby zainteresowane zapraszam do składania pytań pod naszymi filmikami. Wtedy w miarę możliwości postaram się również zaspokoić te oczekiwania związane z konkretnymi pytaniami. Nadnercze to jeden z tych organów w organizmie, który, jak zaznaczyłem wcześniej, jest mały, ale też stosunkowo niedawno zaczęto odkrywać jego rolę w organizmie, dlatego też bardzo często zdarza się, że nawet sobie nie zdajemy sprawy, jakie może mieć powiązanie poszczególne organy w organizmie z nadnerczami. Dobry endokrynolog który próbuje pomóc człowiekowi w jego schorzeniach, szczególnie związanych z tarczycą, również korzysta z pomocy, w jakim stanie jest nadnercze. Wiele chorób związanych z kobietami, tak zwanymi chorobami kobiecymi, mają również swoje źródło i obraz w nadnerczach. Dlatego, jak powiedziałem, nie jest to organ do końca odkryty i do końca mamy pełny obraz pracy i znaczenia tego organu, ale warto zaufać każdemu lekarzowi, który od nadnerczy chce rozpocząć profilaktykę bądź leczenie w przypadku różnego rodzaju chorób. Dziękuję bardzo. Do widzenia.